Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z budowy garażu. Krok po kroku, etap po etapie pokazujemy Wam budowę budynku, takiego gospodarczego magazynu, garażu trzydzieści pięć metrów kwadratowych, oczywiście e, po obrysie. Ostatnio widzieliście mury i wieniec, oczywiście wszystkie koszty również podajemy. E, a teraz zapraszam Was do tego, żebyście zobaczyli sobie mm, krótkie, bo krótkie, e, ale jednak ujęcie z powstawania konstrukcji.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. Five, ten year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get
I tak się prezentuje, moi drodzy, cała konstrukcja dachu. Jak widzicie, zastosowaliśmy tutaj w budynku gospodarczym więźbę tradycyjną, a więc zupełnie inaczej aniżeli w naszym domu, bo w domu mieliśmy wiązary, ale to z tego względu, że w domu mamy wysoki sufit. Chcieliśmy mieć wysoki sufit, do tego pozbyliśmy się kilku słupów i podciągów, bo zrezygnowaliśmy właśnie z więźby tradycyjnej, która była w projekcie.
na rzecz właśnie wiązarów, więc tam wiązary jakiejś dużej różnicy cenowej nie miały. Zdecydowaliśmy się na więźbę tradycyjną tutaj w garażu z tego względu, że koszty, nic więcej. Nie mogę Wam już teraz powiedzieć, za chwilę przejdziemy do całego wyliczenia, gdybyście chcieli sobie taką konstrukcję zrobić oczywiście sami. Zaraz pomierzę Wam te belki, powiem Wam co i jak. Tego drewna wyszło jeden przecinek siedemdziesiąt pięć metra sześciennego, a całość wraz z robocizną wyszło pięć tysięcy sto. Gdybym chciał zrobić wiązary, wyszłoby mnie to ponad osiem tysięcy. A więc więźba tradycyjna, dwie murbelki, krokwie, no i tak naprawdę jeden pełny dzień roboty, nawet nie, i jest to wszystko zrobione wraz z rozstawieniem rusztowania. Przejdziemy sobie dookoła, żebyście zobaczyli. Armagedon z tyłu, no ale tak z tyłu to już będzie wyglądało. Belki oczywiście zaimpregnowane. Ekipa pana Piotra, czyli ta e, firma, którą widzieliście przed chwilą na, na ujęciach, jak się tutaj e, uwijała, jest też również z polecenia od chłopaków z WAKO, więc oni tutaj sobie razem e, współpracują. Jak możecie tam zauważyć, zaraz wejdziemy na, na drabinę. E, wszystko jest tutaj pozakuwane. Mm, te wszystkie, nie wiem jak to się tam fachowo nazywa, nie będę tutaj robił z siebie nie wiadomo kogo, natomiast są te wycięcia zrobione, wszystko na śruby, tutaj okucie. No i teraz tak naprawdę czekamy na pokrycie dachu. Pokrycie dachu będzie za około dwa tygodnie. Musimy po prostu poczekać, bo na dach wjeżdża również ta sama blacha, czyli Novatic Premium, blachodachówka modułowa. I będzie też, będzie też tutaj, żeby wszystko było ładnie współgrało ze sobą, to również będzie na garażu. Jeżeli chodzi o wnętrze, to powiem Wam, że muszę się zastanowić, ale słońce tutaj tak świeci, nie wiem jak się ustawić. Muszę się zastanowić, możecie mi w tym oczywiście też pomóc, jak zagospodarować sobie ten środek. No bo jest tutaj jednak wyższa przestrzeń. Zakładam, że będzie około trzy i pół metra tutaj do tej, do tej belki. Fajnie byłoby jeszcze tą przestrzeń tutaj wykorzystać, zrobić może jakiś, jakiś taki <laughs> pawlacz, <laughs> oczywiście w cudzysłowie pawlacz, ale jakąś taką półkę, żeby sobie coś tam rzucić albo coś ciężkiego podwiesić, bo mam trochę tego sprzętu, który używam na przykład raz w roku, tylko wyciągam, więc myślę, że jakoś to będzie można zrobić.
Drewno zaimpregnowane, ale oczywiście to nie jest jakieś tam nie wiadomo jakie, suszone i tak dalej. Teraz jeszcze jak będzie chwila, to, to pan Piotr wpadnie i ogarnie jeszcze membrany i kontrłaty, żeby już tutaj w środku było sucho, żeby można też było działać w razie jakiejś, w jakiejś obsuwy. Powiem wam, że jak się teraz buduje cokolwiek po budowie domu, to jest zupełnie inaczej i już tak się wszystko na lajcie robi. Podchodzisz, sprawdzasz, wiesz mniej więcej już co, jak, nie stresujesz się, czas też jakoś nie goni, więc taka budowa jak najbardziej spoko. Oczywiście jeszcze wlatują szczyty, to chłopaków muszę, muszę ich poinformować już, że, że szczyty można, można kończyć. No i co? Tutaj jeszcze jest do docięcia właśnie te drzwi, o którym, o których wam mówiłem. A teraz chodźmy do góry, pomierzymy, żebyście wiedzieli co, jak, z czym. Zrobię wam całe zestawienie, jaki materiał był potrzebny do tego, żeby zrobić dwuspadowy dach do takiego budynku trzydzieści pięć metrów kwadratowych pięć na siedem. Jeżeli chodzi o wymiary murbelki, to będzie czternaście, prawie na prawie czternaście. Jeżeli chodzi o krokwie, no to mamy osiemnaście na siedem. No i co? Tak naprawdę to jest cały wymiar. Wszystko było robione oczywiście pod sznureczek, więc jest pięknie, ładnie i wspaniale. Wcześniej oczywiście tutaj też były zatopione w wieńcu, jak to się mówi, nie trzpienie, nie pręty, to ma swoją fachową nazwę, szpilki, ale jakie? No nieważne. Także tak to się wszystko prezentuje. Mogę wejść, słuchajcie, jeszcze wyżej, żebyście sobie fachowym okiem swoim internetowym spojrzeli. Myślę, że jest wszystko zrobione zgodnie ze sztuką. No ale wy oczywiście to też możecie ocenić. Dobra, schodzę na dół i lecimy z zestawieniem i z kosztami. W opisie oczywiście, moi drodzy, macie kontakt do pana Piotra, więc jeżeli ktoś chciałby konstrukcję jakąś drewnianą, albo na przykład pan Piotr zajmuje się też produkcją strzemion. Strzemiona, które kupowałem w składzie, są <laughs> też od niego, co ciekawe, więc pewnie jak jesteście tutaj na Pomorskie, to też macie, macie materiały od niego. Takich fachowców, powiem wam, ja zapłaciłem za robociznę, ale takich fachowców się ceni i chciałoby się spotykać na budowie w zasadzie, w zasadzie zawsze. Dostałem bardzo fajną wycenę z, jeszcze przed rozpoczęciem współpracy, przed, przed zaakceptowaniem. Wszystko wypisane co do sztuki, pytanie zamawia pan, czy ja mam zamówić i tak dalej, i tak dalej. No więc no, wszystko tip-top ogarnięte. Także jeżeli chodzi o robociznę, dwa i pół tysiąca. Dużo, mało, nie wiem, ocencie sami. Jeżeli chodzi o materiał, o samo drewno, dwa tysiące dwieście złotych i inne wszystkie pierdoły cztery stówki.
No i teraz, a przecież ja tutaj mam wszystko wypisane. Drewno dwadzieścia sztuk siedem razy osiemnaście razy cztery metry, osiem sztuk siedem razy osiemnaście razy trzy przecinek dwa metra, cztery sztuki czternaście na czternaście razy cztery przecinek sześć, no to murbelki, czyli łącznie około jeden przecinek siedemdziesiąt pięć metra sześciennego. Śruby, łączniki i inne. Teraz takie zestawienie, żebyście wiedzieli, jeżeli macie wizję, żeby samemu coś takiego robić, to, to jak najbardziej. Śruba zamkowa M dwanaście, sto sześćdziesiąt szesnaście sztuk, setka dziesięć sztuk, dwadzieścia sześć podkładek poszerzane M dwanaście, dwadzieścia sześć nakrętek M dwanaście. Wkręt ciesielski z łbem talerzykowym M osiem, dwadzieścia sztuk dwieście osiemdziesiąt, dwadzieścia sztuk osiemdziesiąt, szesnaście sztuk sto dwadzieścia. Folia fundamentowa to jeszcze zostało z wcześniejszego. Łączniki L K jeden i L K dwa, prawy i lewy po osiemnaście sztuk, gwoździe Anchor cztery razy czterdzieści dwa kilogramy. No i taki jaki był szacunek, czyli drewno około dwa tysiące, materiały inne czterysta sześćset złotych. W takim cenniku się, moi drodzy, e, zamknęliśmy, więc tak naprawdę przy szacowaniu wszystkich kosztów e, garażu, e, miałem już to wcześniej, więc tutaj nie przejechaliśmy się w zasadzie o nic. No może tam o stówkę, ale to jakby wiecie, to jest i tak wliczone. Pojedziemy teraz ostro po krawędzi na pewno, już wiem to, jeżeli chodzi o tą blachodachówkę Novatica. Raz, że nie wiem w ogóle co się stało teraz, ale nie można tego, nie, nie wszędzie jest do, do kupienia, nikt tym nie handluje, nie wiem dlaczego, czy to jest drogie, czy, czy o co chodzi. My z tej blachy jesteśmy generalnie zadowoleni, mimo że wtedy z tych, z tej ekipy od dachu nie byliśmy zadowoleni, to z samego materiału jak najbardziej. Mniej więcej znam kwoty, jeżeli chodzi o robociznę, o pokrycie dachowe, natomiast no, nie mam jeszcze do takiej doprecyzowanej, dokładnej wyceny, jeżeli chodzi o, mm, o, o, o materiał. No więc tutaj przejedziemy pewnie, ale zaoszczędzimy w kolejnych etapach, etapach, gdzie trzeba będzie samemu, samemu podziałać. Możecie mi też już podpowiadać, co można tutaj zrobić, a czego nie można. Powiem Wam tak, jeżeli chodzi o podłogę, jakie mam plany, to chciałbym ją doszlifować i zrobić żywicę. Nie wiem, czy to się uda, mam nadzieję. Jeżeli chodzi o ściany w środku, nie chcę przyginać. Wydaje mi się, że zaciągnę je jakimś goldbandem czy jakimś klejem innym, nawet bez siatki, po prostu taką cienką warstwę, ale możecie mi dać znać, czy to technologicznie jest ok, żebym za chwilę nie miał jakichś popękań dziwnych. Nie chcę tutaj zrobić, wiecie, domu, e, tylko żeby po prostu zakryć te pustaki. Nie zależy mi tutaj, żeby to wyglądało nie wiadomo jak, ale też nie chciałbym, żeby wyglądało jak w norze. E, bardzo mocno zastanawiam się nad tym, nad tą górą. E, wydaje mi się, że zrobię po prostu sobie jakieś stelaże. Yy, może trzeba będzie zamówić, kupić, dokręcić może yy, jako taką półkę płytę O S B, albo właśnie stelaże zrobić yy, stalowe, yy, skręcane.
No a wtedy co? Docieplamy tą górę, czy nie docieplamy tej góry? Czy zostawiamy taki stan surowy, widoczną membranę? No w sumie jak tutaj będzie też taka półka. Kurczę, nie wiem, czy jakoś połowicznie to zrobić. Nie chciałbym raczej kręcić karton gipsów nigdzie. Mm, a co wtedy? Wełnę na sznurki tylko? Kurczę, no nie wiem. A z zewnątrz, jeżeli chodzi o zewnątrz, to na pewno, na pewno będę robił w kleju, w styropianie dwie ściany, czyli tą ścianę, którą tutaj jestem, czyli ta z oknem i ta z bramą, no bo to trzeba po prostu zrobić, obrobić i tak dalej. Tył raczej zostawiam, bo z tyłu będę też, mam, znaczy mam plan, muszę zrobić taki stelaż kręcony też do, do tej ściany, tam będzie też troszeczkę rzeczy wisiało, leżało i tak dalej, więc to na pewno muszę zrobić. Znaczy zostawić, to nie zależy mi na tamtej ścianie, więc pewnie tylko zaciągnę siatkę, siatkę i, i, i klej. No i zastanawiam się jeszcze, co z tamtą stroną. E, taka kombinacja trochę, ktoś powie, że fuszerka, ale ja nie mam już ani czasu, ani ochoty za dużo, żeby, żeby tutaj robić. Dwie ściany to i tak będzie wystarczająco, a dodatkowo kasa to jest tylko i wyłącznie garaż, magazyn, a nie zależy mi na tym, żeby ktoś oglądał mi tylną ścianę, nie? Nikt tego i tak, i tak nie widzi. Tyle czasu stał blaszak i, i z innym kolorem tylnej ściany, nawet byście pewnie o tym, pewnie o tym nie wiedzieli. Także jeżeli, jeżeli możecie, to podpowiadajcie śmiało, jeżeli wiecie co i jak. No oczywiście mm, muszę pociągnąć też prąd, yy, zrobić jakieś gniazdka, jakieś włączniki, pewnie jakieś ledy na zewnątrz, yy, orynnowanie. Muszę zrobić też zbiornik yy, na wodę, w sensie nie zbiornik, tylko znowu studnię chłonną. Nie będę się bawił w żadne, w żadne zbiorniki. Yy, no i tak to będzie pewnie yy, wyglądało. Dobrze, moi drodzy, podałem wam koszty kolejne, zbiera się suma. Coś czuję, że się nie uda zmieścić w tej planowanej kwocie, ale zobaczymy. A, jeszcze mogę wam podać przecież wymiary, ile tutaj będzie to wszystko wystawało, bo tego przecież wam jeszcze nie podałem. Poczekajcie, zmierzę. Już na, pew- na pewno zapyta w komentarzu, bo nie dotrwał do końca materiału. sześćdziesiąt centymetrów jest zrobiony okap. I wydaje mi się, że taki okap też powinienem zrobić w domu. No może jest za mały, no nie wiem, zobaczymy, jak to wszystko już będzie. <clears throat> Jak to wszystko będzie już obudowane, obudowane, jak będzie całe opierzenie, wszystkie blachy, wiatrownice, kalenica i tak dalej, i tak dalej. Spokój, halo. Dobrze, moi drodzy, wyczerpałem temat na dzisiaj. Jesteśmy w kontakcie.